gospodarowanie odpadami komunalnymi i ustalenie stawki tej opłaty oraz ustalenie stawki opłaty za pojemnik o określonej pojemności. I o zreferowanie bardzo proszę kierownika Wydziału Ochrony Środowiska i Gospodarki Odpadami pana Macieja Strzeleckiego.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, chciałbym przedstawić uchwałę w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, ustalania stawki tej opłaty oraz ustalania stawki opłaty za pojemnik określonej pojemności. Projekt został szerzej omówiony na posiedzeniu komisji, gdzie była też prezentowana prezentacja odnośnie jakie są do tej pory stawki były na M S O K u, jak to się kształtowały te zmiany. Oczywiście można jeszcze raz ją powtórzyć, ale myślę, że to już Państwu zostało też przesłane na maila, więc nie ma chyba takiej potrzeby. W związku z tym najważniejsze informacje, czyli tutaj za odpady zbierane selektywnie stawka od osoby wynosiłaby trzydzieści dwa złote. W przypadku niesegregowania jest to sześćdziesiąt cztery złote miesięcznie od osoby nakładane w drodze decyzji. W przypadku pojemnika, czy też nieruchomości niezamieszkałe, pojemnika sześćdziesiąt litrów to jest w wysokości czterech złotych, sto dwadzieścia siedem złotych, dwieście czterdzieści to jest trzynaście złotych, tysiąc sto litrów to jest w wysokości pięćdziesiąt osiem złotych, siedem tysięcy litrów to jest trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, pojemnik, prasokontener o pojemności pięciu tysięcy litrów to jest dwieście sześćdziesiąt cztery złote i tutaj cena za worek o pojemności stu dwudziestu litrów pozostałaby taka, jak jest do tej pory, dziewięćdziesiąt trzy. Aby tutaj, że tak powiem, przedsiębiorcy bardziej skupili się na, na segregacji tych odpadów do, do korzystniejszych stawek w przyszłości. W przypadku niesegregowania, mówimy o nieruchomościach niezamieszkałych, stawki stanowiłyby dwukrotność tej stawki w przypadku segregacji. Wzrasta także stawka ryczałtowa za y, nieruchomości, na której znajduje się domek letniskowy lub inne nieruchomości wykorzystywane na cele rekreacyjno-wypoczynkowe, jeżeli odpady są zbierane w sposób selektywny, to jest sto czterdzieści dziewięć złotych za rok od nieruchomości. W przypadku niesegregowania to jest znowu dwukrotność, czyli dwieście dziewięćdziesiąt osiem. W związku z powyższym proszę o pozytywne przyjęcie uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panie kierowniku. O głos prosi również w tym, przy tym projekcie uchwały pan burmistrz. Bardzo proszę, burmistrz Jarosław Berendt.
Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowne Panie i Panowie Radni. Przed chwilą został przedstawiony projekt uchwały w sprawie wyboru ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi i ustalenia stawki tej opłaty oraz ustalenia stawki opłaty za pojemnik o określonej pojemności. Szanowni Państwo, to był mój obowiązek nałożony na mnie jako burmistrza miasta przepisami ustawy o samorządzie gminnym, artykuł trzydziesty ustęp drugi, punkt drugi tejże ustawy oraz ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach.
W projekcie tejże uchwały wnioskuję o podniesienie opłat za odbiór odpadów komunalnych. To obowiązek, Szanowni Państwo Radni, który wynika także z mojej odpowiedzialności za przestrzeganie dyscypliny finansów publicznych. Oznacza on konieczność przedstawienia uchwały z odpowiednio skalkulowanymi stawkami, co niniejszym uczyniłem i zostało Państwu procedowane. W tym miejscu pragnę podkreślić, że na wzrost opłat za odbiór i wywóz odpadów komunalnych składa się wiele czynników, w tym między innymi wzrost kosztów pracy, wzrost cen energii i transportu, wzrost cen składowania, ale także rosnąca masa odpadów. Jest to zjawisko ogólnopolskie. Rodzi się jednak pytanie, co my z tym problemem zrobiliśmy od czasu ostatniego wzrostu opłat, który nastąpił równo rok temu. Szanowni Państwo Radni, zleciłem przeprowadzenie analizy realizacji zadania odbioru odpadów komunalnych przez jedną ze spółek miejskich. Wynika z niej, że działanie takie jest ekonomicznie niekorzystne dla nas, dla samorządu, ale również i dla mieszkańców miasta. Dodatkowo na etapie kalkulacji kosztów nie zgodziłem się między innymi na ograniczenie częstotliwości lub zaniechanie odbiorów odpadów wielogabarytowych, co w wielu innych samorządach miało to miejsce. Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni. Osobiście uważam, że dokonywanie oszczędności w tym obszarze może prowadzić do ryzyka niekontrolowanego zaśmiecania naszego środowiska. Ale biorąc to wszystko pod uwagę, dotkliwe skutki gospodarcze wynikające z ograniczeń narzuconych całemu społeczeństwu wskutek trwającej pandemii, a także pogarszającą się sytuację finansową wielu wągrowieckich rodzin, Zdecydowałem, by w tym roku nie podnosić w Wągrowcu podatków i opłat lokalnych. Taką decyzję podjęliśmy wspólnie, uchwalając jednogłośnie budżet miasta Wągrowca na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W tym roku nie wyobrażam sobie takich podwyżek również w zakresie opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Dlatego postuluję, aby wnioskowany projekt odrzucić i wspólnie zastanowić się nad modelem dofinansowania systemu gospodarowania odpadami komunalnymi w taki sposób, by nie był on uciążliwy dla naszych mieszkańców, a jednocześnie bezpieczny dla naszego budżetu. Panie Przewodniczący, proszę poddać projekt uchwały pod głosowanie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Nim poddam projekt pod głosowanie, oczywiście jeszcze przewidziana jest dyskusja wśród radnych. Bardzo proszę, kto z państwa radnych chciałby zabrać głos w przedstawionym projekcie uchwały. Bardzo proszę, radna Alicja Tryt.
Proszę Państwa, no w takim razie moje pytanie, taka kwestia techniczna. Skoro taka decyzja pana burmistrza, czemu na początku sesji nie wycofaliśmy tego z porządku obrad, skoro pan burmistrz, który przecież zainicjował wprowadzenie tej uchwały do, dzisiejszej, do porządku dzisiejszej sesji, no teraz jakby postuluje, żeby tej uchwały nie podejmować. Mamy się wszyscy opowiedzieć w takim razie, czy chcemy, czy też nie, czy to jest próba jakiegoś zrzucenia odpowiedzialności, czy o co tutaj tak naprawdę chodzi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani radnej. Bardzo proszę, panie burmistrzu, o odpowiedź.
Pani radna, nie wycofałem uchwały z porządku obrad, bo jestem zobligowany przedstawieniem państwu tejże uchwały. To tyle. Dziękuję. My wspólnie razem ponosimy odpowiedzialność. Ja jestem wykonawcą wszystkich działań, jakie my wszyscy wspólnie podejmiemy. Prawo obligowało mnie do tego, aby przedstawić państwu radnym takową uchwałę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto z państwa chciałby jeszcze zabrać głos?
Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi i ustalenia stawek tej opłaty oraz ustalenia stawki opłaty za pojemnik określonej pojemności? Po wyczytaniu nazwiska bardzo proszę o oddanie głosu za, przeciw bądź wstrzymuję się. Radny Dariusz Bąk.
Dariusz Bąk, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Krzysztof Buchholz.
Krzysztof Buchholz, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Szymon Filut.
Szymon Filut, głosuję przeciw.
Dziękuję bardzo. Radna Wiesława Kadow.
Wiesława Kadow, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radna Danuta Kaniewska.
Danuta Kaniewska, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Robert Kotecki.
Robert Kotecki, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radna Joanna Kramer-Neumann.
Joanna Kramer-Neumann, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radna Iwona Matuszak-Łosińska.
Iwona Matuszak-Łosińska, głosuję przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Tomasz Mazurek.
Radny Tomasz Mazurek przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Włodzimierz Naumczyk.
Jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radna Natalia Pałczyńska.
Natalia Pałczyńska, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Maciej Patelski.
Maciej Patelski, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Marek Piekutowski.
Marek Piekutowski, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Krzysztof Poszwa.
Krzysztof Poszwa, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Andrzej Rajs.
Jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Bogdan Smykowski.
Bogdan Smykowski, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radna Danuta Strzelecka-Purczyńska.
Danuta Strzelecka-Purczyńska, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radna Alicja Tryt.
Alicja Tryt, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Radny Jakub Zadroga. Jakub Zadroga, jestem przeciw. Radny Wiesław Zając.
Wiesław Zając, głosuję przeciw.
Dziękuję bardzo. I radny Ryszard Zych.
Ryszard Zych, jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, stwierdzam, że udział w głosowaniu wzięło dwadzieścia jeden radnych, głosów za zero, głosów przeciwnych dwadzieścia jeden, głosów wstrzymujących zero. Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi i ustalenia stawki tej opłaty oraz ustalenia stawki opłaty za pojemniki określonej pojemności nie została podjęta.